Zrobiliśmy mega wesele.
Goście bawili się super.
Świetnie dali radę.
Dopisali. Nie widziałam tego za bardzo, ale chyba dobrze się bawili. Szkoda, że tak krótko ogólnie, mogło być dłużej. No i co? Rozwodowa też tam?
Mm.
Księżyc na niebie wysoko, a mego kochanka nie ma.
Musimy jeszcze Ola.
Uśmiechaj się, Paweł, uśmiechaj się, bo już takiego podejścia może nie być.
Paweł, ty powinieneś być na środku chyba.
No może.
No.
Jakby nie ta Ola, to bym się z nim ożenił. Ja, Paweł, biorę Ciebie, Aleksandro, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
I uczciwość małżeńską. Śmierci.
Oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię.
Guess that's what I get for leaning into the best friend. Now I've got one more ex and two less hands here for holding. Ignored all of my reasons for running far from my feelings. Now I'm down on my knees and watching you as you're leaving. I hear you say goodbye, and I say I'm fine. But really, if I'm honest with myself, I'm a mess, total wreck, thinking I might need some help.
Jakbym wiedziała, że jest jedna jacuzza w pokoju, to bym się nie zgodziła, bo Paweł zatkał wszystkie bąbelki dla siebie.